Mili Państwo, solenizantów jest dziś cały wianuszek, wszystkich wymienić nie damy rady, więc tylko na B, Bolelut i Budziwoj. Podkreślam, są to regularne imiona, nie żadne przezwiska nadane solenizantom po zakrapianej imprezie. W Polsce mamy dziś Dzień Spedytora, choć niektórzy mylą go z Dniem Kuriera i Przewoźnika, co jest oczywiście w najwyższym stopniu naganne. Dla odróżnienia patronem spedytorów jest święty Mikołaj, ten sam, który dostarcza dzieciom prezenty 6 grudnia. Czasem przynosi nie ten prezent, na który się czekało, albo w ogóle rózgę zamiast prezentu. Czemu zanadto dziwić się nie należy, bowiem święty Mikołaj jest równolegle patronem karczmarzy, piwowarów, winiarzy i gorzelników i jako taki ma bardzo liczne grono czcicieli, no przynajmniej u nas. Historia. 23 maja to czarna data w dziejach wszelkich niespokojnych duchów, bowiem to właśnie tego dnia w roku 1934 od kul policyjnych ginie duet szalonych napastników, mianowicie Bonnie Parker i Clyde Barrow, a dochodzi do tego w pobliżu miasteczka Sales w stanie Louisiana. Para tych gagatków poznała się w więzieniu, gdzie Bonnie bywała u swego ówczesnego męża, który odsiadywał wyrok za morderstwo i poznanemu przypadkiem Clyde'owi podrzucała dyskretnie w częściach rewolwer. Dzięki rewolwerowi uciekł on z więzienia, ale nie na długo. Po kolejnej fazie odsiadki wypuszczono go na wolność warunkowo i para rozpoczęła wspólne przestępcze życie. I wtedy już żaden bank w Teksasie, w Oklahomie, w Missouri, w Nowym Meksyku i w Luizjanie nie był bezpieczny. Co gorsza, bezpieczni nie byli także policjanci, którzy ścigali bandytów, a ta przestępcza para strzelała do policjantów jak do kaczek. Z tym, że ludowa legenda równolegle kreowała ich oboje na bohaterów w stylu Robin Hooda. No może dlatego, że okradali banki, choć często zapominali już zrabowanymi pieniędzmi podzielić się z biednymi. Para rabowała, uciekała, melinowała się i nie wiadomo, jak długo by to trwało, gdyby teksańscy urzędnicy nie zatrudnili eksperta, emerytowanego rangersa, kapitana Franka Hammera, aby on swoimi metodami wytropił gagat. Kapitan zorganizował ekipę i ta, ukryta w przydrożnych krzakach, wreszcie pewnego ranka położyła trupem parę zadziornych rabusiów. Banki odetchnęły z ulgą, ale legenda Bonnie i Clyde'a przetrwała ich śmierć i odrodziła się, zwłaszcza po sukcesie filmu Bonnie i Clyde z roku 67, gdzie swoich pięknych twarzy rabusiom udzielili Faye Dunaway i Warren Beatty. Cóż, nie od dziś wiadomo, że nieważne, czego się dopuszczasz w realu, ważne natomiast, jak wypadasz na ekranie, co ze znużoną rezygnacją przypomina o poranku Wiesław Kot.